Życie powinno być jak ten wał.
Szare i nudne.
Skąd? Proste.
Nie chcę tutaj być! Nie chcę tutaj być! Ta mgła zabrała mi rodziców.
Chyba raczej wielka biel. Pochłonęła wielu. Ale nareszcie jest szansa pobrać próbkę! O nie, to naukowiec.
Trzymać się! Znam to uczucie. Ktoś inny mówi ci, co masz robić.
Znam pewne tajne przejście tylko dla odważnych.
A gdyby tak zrobić coś, czego my chcemy?
Smok Diplodok.